No dobra, kombal, no to ruszamy.
Go.
Gold na czaszce. Jeszcze na sprycie, Jezus, ale to będzie dobre. Weźmy tego nie spartolmy tylko. U, ale u mnie burza. O, żeby mi tylko prądu nie wyrąbało.
Let's go.
Będzie Lipton. Dobra. Czyli tak, robimy to i tu jest wyjście tunelem. Teraz tak, strój wyjściowy to jest nose.
Mhm.
Wyjście mamy od lobby pracownicze, bo to jest najlepsze. Jeszcze chyba kanały, ale nie będzie możliwości wyboru, nie? Nie ma możliwości, czyli lobby pracownicze. Tutaj helikopter to jest dla zmyłki, nie potrzebujemy. Nabywca to oczywiście wysoki. Będziemy mieli jakiś tam profit.
I mi 25%.
Tak, 25%, tak jak się umówiliśmy.
Mhm.
Dobra, tu. Czekaj, jak to się zmieniało? To się zmienia tak, że wchodzę na siebie. O, jest.
7, 5, dobra, no, dobra. No dawaj 30. <laughs>
<laughs> Czekaj, czekaj, bo mamy minus 700 tysięcy, czyli to można z tego 3,5 miliona wynieść, bo ekipa, widzisz, 700 tysięcy 10 minus, czekaj, czyli ty zarobisz z tego 600 tysięcy ponad. Zadowolony?
No.
Dobra. Czyli pamiętaj, trzeba zebrać, no dużo musimy zebrać. Dobra, kontynuuj. Jedziemy z tym koksem. Dobra, tu chyba nic nie zmieniamy, nie? Jedziemy, dobra, gotowy.
No, go, go.
I ruszamy. Ale u mnie fest leje. Dobra. Dwóch agentów wychodzi. Dwa przydupasy poszły <laughs> do bunkera. Dobra.
Gdzie ty biegniesz? Dawaj, dawaj, chodź.
Tu jest budynek. A, tym podjeżdżamy, okej. Wiesz, gdzie podjechać, nie?
Mhm.
Dobra. No i 1,5 kilometra praktycznie prostej drogi. <laughs> Nikt nie...
Kurwa, to...
Nikt... <laughs> Zbugowała się animacja, widzę.
Ej, co to się stanęło?
No zbugowała się animacja, bo <laughs> zahaczyłeś o lampę i skróciłeś drogę. Jakbyś jechał drogą, to by normalnie.
<laughs> XD.
Co wygląda? <laughs> To nieźle.
<laughs>
Dobra, to jedziemy powolutku.
Powoli.
Transport, jak robisz to się raz. Okej, to na spokojnie.
Ty mi się coś... O, dobra. Nie mogę zmienić, kurwa, broni.
Będzie dobrze. Zostaw je z lewej strony, okej.
Mhm.
Schodami, nie? Idziemy. Czy windą chcesz?
Dawaj, Wido.
Dobra. Dobra, windą co zjeżdżamy. Dobra, i teraz tutaj na spokojnie. Idziemy sobie tu. Jakby nigdy nic. No, tylko spokojnie sobie idziemy.
<laughs> Nieważne.
Co zrobiłeś? Po co ty wchodzisz tam?
Ja to hakuję.
No to masz escape tam, przytrzymaj. Po co ty to hakujesz? Chodź tu. Dawaj, dawaj, bo oni się zaraz kapną, chodź.
Dobra, idę, idę.
Kurde, mamy to zrobić za pierwszym razem, chodź.
Ja już chciałem iść z powrotem, nie?
Tak, ten chciał już wychodzić bez łupu. Dobra, to na 1.
Czekaj, no.
3, 2, 1.
No.
Pyk.
I cykałem, dobra.
Dobra, mamy to. I teraz sobie wchodzimy. Dobra, pięknie. I lecimy, lecimy. Kurwa, szkoda, że ci wyrąbało to wtedy.
Dobra, może lepiej to teraz zrobimy.
No, chociaż ty teraz będziesz wiedzieć jak ten... Więcej zapamiętałeś tych chociaż.
No.
No dobra. Oby było więcej bram otwartych, bo wtedy było, powiem ci, na szczęście bardzo dużo było otwartych. Tam trzeba było chyba 3 tylko robić, żeby dostać się do tych 4 tych miejsc. Dobra. I teraz od razu wlatujemy. Ty wlatujesz od razu do jakichś drzwi. Po lewa, prawa strona, zależy jak cię wyrzuci.
No, ja lewą stronę od razu otwieram.
Zależy jak ci wyrzuci. Jak chyba na prawą, to na prawą lecisz. Ja od razu środek czyszczę, wszystkie ten, że milion.
Dobra.
Później wchodzę do ciebie jakiegoś ten, żeby jeden ukraść. Ten cały zebrać i później ty lecisz od razu do kolejnych drzwi. Dobra, dostał w czachę.
No.
Dobra, ja od razu środek, ja już plusa trzymam.
Dobra, ja tutaj prawo.
Co tu jest, kurwa? A tu... Tu nie ma do otwarcia, kurwa.
No to leć żeby otwierać, leć żeby otwierać. Leć... Przecież ja to zbiorę później, na spokojnie.
Dobra, ja lecę. Kurwa, te maruchy. Dobra, fast.
Później kolejne E jest. E, tam gdzie E. Leć, otwieraj drzwi. Dobra, ja lecę do H, ty lecisz do O, tam gdzie jest E.
Dobra, next.
I G zbieraj, G teraz zbieraj, jak otworzysz. G zbieraj, G zbierz. I leć tam gdzie jest E. 2 minuty będziemy mieli wtedy. Szybko, szybko.
Dobra, next. Już, bo ja tu mam dwa etapy, no.
Dobra. No zarąbiście, no to G zbieraj, jak możesz. G zbieraj.
Dobra. Kurwa, ten też to ma ruchy takie jak...
<laughs> Ja sobie pomogę drugą ręką chyba. <laughs> Będzie słychać na odcinku, jak maszuję ten przycisk. Dobra, szybko H idę zbierać. Dobra.
Dobra, next.
Dobra, i teraz to E. E szybko, szybko E otwieraj. E i od razu kolejne drzwi jak będą. E.
Dobra, E, tak, dobra, E, a ty F zbieraj, nie?
F jest otwarte?
F otwarte, idź tam, idź.
No to E, szybko, szybko.
Dobra, to spróbuję szybko ten uwinąć i...
F jest otwarte, po prostu open, dobra, dobra. I otwieraj, od razu otwieraj kolejne drzwi, jeśli będzie się dało.
Mhm.
Ja tam od razu do ciebie lecę zebrać ten E, co będzie zbierać. Leć do D.
Już, jeszcze jeden etap muszę zrobić.
Dobra, i D, D lecisz od razu.
Pyk. Dobra, dobra, mam.
I D, D lecisz od razu.
Lecę.
Ale on się tu buguje fest.
Kolejny hak. Kurde, nie wiem, czy zdążę, wiesz? Ja hakuję, ty się przygotuj, żeby do D wejść.
Zobaczymy, jak szybko skakuje. Jak schakujesz i się nie uda, że nas nie wykryli po prostu najlepiej.
No. Dobra, jeden etap jest, jeszcze jeden.
Dobra, nie opłaca się, nie opłaca się, wychodź, wychodź. Nie opłaca się, nie zdążymy, nie zdążymy, wychodź po prostu, wychodź.
Dobra, mam. Nie? Ile jest? 20 sekund, nie?
Nie zdążymy, nie zdążymy, dawaj, dawaj, wychodź, wychodź, szybko, szybko. Wychodź po prostu, wychodź, wychodź.
Dobra. No, szkoda, nie?
No szkoda, no jedna osoba jakby była, to byśmy pełno zebrali. Ale spokojnie, jeszcze będziemy mogli ten. U góry, pamiętaj, że są jeszcze sejfy. 100 tysięcy możemy zgarnąć. Dobra. I czekaj, plusik, ok. I na 1. 3, 2, 1.
No, dobra.
Czyli na pewno 2,5 miliona będzie ponad.
Ale gdzie do góry? Gdzie to jest?
Pokażę ci. My mamy bronię z tłumikami, czy nie?
Chyba bez, nie?
Chyba bez, no. Bez tłumików. Dobra, to na spokojnie. Nie, to chyba nie ukradniemy tego, no, nie damy rady. Dobra, to 2,5 miliona musimy wynieść. Dobra, i tu jest zapis. Dobra, czyli tak jak ostatnio to robiliśmy. Poczekaj tam, zanim będziesz otwierać, bo on tam kółko robi, pamiętaj. Poczekaj, poczekaj.
O, to windą schodami, nie?
Mhm. Schodami dawaj.
Muszę schakować, ty.
Umiesz hakować, czy ja mam to robić?
Czekaj. No, jeden etap to jest, czy dwa? Dwa.
No dwa na luzie.
Kolejny robię już.
Ja to mogę hakować, bo ja to umiem, nie? Bo to są te kulki. Te kropki raczej bardziej, które musisz powtarzać.
Trzeci etap.
Dobra.
Trzeci. I czwarty jeszcze.
Co ty gadasz?
O. A jaja ty. Nie może piąty jeszcze. Nie no, cztery tylko.
Dobra, poczekaj, bo to jest kamera. Ten se przeszedł jakby nigdy.
Kamera.
Czekaj, bo to jest kamera, nie?
Mhm. No, no.
Dobra, kamera, gitara. I teraz pamiętaj tego gościa, który musi ogłuszyć bronią. Dobra, bo oni się do...
Uj.
Poczekaj, poczekaj, dobra, to poczekajmy po prostu aż ten gościu.
Idzie, idzie, idzie. A jak wyjdzie, to go za ten.
Dobra, to... Mhm. Tylko musi tyłem się obrócić, nie? I wtedy wychodzisz mu na plecy.
Tylko musi, no.
Dobra. I tu robi kółko. I teraz.
Dobra, i teraz spokojnie.
I teraz tu. Dobra, kamera, chodź.
Czekaj, bo gościu patrzy, czekaj.
Dobra, ja przeszedłem.
Dobra, ja idę do ciebie. Kamera patrzy na mnie? Chyba.
Kurwa.
Mówiłem ci, żebyś nie szedł tam, no. Dobra, to daj się zabić.
Słuchaj, wiesz czemu? Bo zamiast walnąć go w łeb, to on strzelił z broni.
Dobra, to powtórkę robiłem.
Ja bym to miał safe, tylko że...
Kurde, mogliśmy to za pierwszym razem zrobić.
Ja miałem to safe, tylko że zamiast...
Ale mówiłem ci też, poczekaj na mnie, mówiłem ci, żeś poczekał. Kurde.
Ale to nic nie dało.
Dobra, powtarzamy, dawaj.
To po prostu zwaliło, wiesz czemu? Bo chłop zamiast walnąć go, to mi strzelał.
Mhm. Może za daleko byłeś.
No blisko właśnie byłem.
Mhm.
A może zaliczyło, że za daleko.
Dobra, rób to.
Coś raz, weź ty to hakuj.
Dobra, niech będzie.
Ja pierdzielę.
To się pobawimy. Dawno tego nie robiłem.
No to fajnie.
Ile jest tutaj tych? A, to jest to!
4 etapy. 4 etapy, nie?
To jest tutaj. To, to i to. I tab, nie? To się zatwierdza.
Mhm.
Okej, mam tab, tu jest tab. Dobra. No to jest banalne przecież. Odciski palców. To i to. Dobra, mamy otwarte. Pamiętaj na tą kamerę, żeby uważać. Haks. Dobra, tu jest kamera, uważaj, pamiętaj na nią.
Mhm.
Dobra, i walnij go z pistoletu. Niech tu idzie. Dobra, ja poczekam.
No go.
Bo kamerę muszę poczekać, nie?
Mhm. Ja zabiję tego kolesia zaraz. Dobra, jest safe.
Dobra, idę do ciebie. Dobra, i teraz poczekaj chwilę.
No chodź.
Czekaj, czekaj, bo on do mnie idzie. On do mnie idzie. Muszę poczekać, wiesz?
Okej.
A, on tutaj nie...
O.
Dobra, nie widział mnie. Ja tu mam strój, dobra. Czekaj, strój wezmę. Tam już poszłaś, czy co?
Mhm.
No to poczekaj na mnie przecież, no. Dobra, idę.
No, czekam.
Gdzie indziej musimy dojść, widzę.
Słucham?
Gdzie indziej musimy dojść, widzę.
Tutaj.
Idę. No idę, idę. Mhm. A, bo to jest tylne wyjście, dawaj.
<laughs> Zamknę.
Ten mnie buguje.
<laughs>
Dobra, mamy to. Czyli teraz pamiętaj. Strzał w głowę. Czekaj, czekaj, spokojnie. Weź na kucaka, poczekaj chwilę.
Dupę i na gaz. Dawaj.
A nie, to jest ten, dobra, czekaj, czekaj. Schodami, dobra, tam.
Mhm.
Nie, czekaj, czekaj, tu jest wyjście.
Tutaj.
A nie, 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 czekaj, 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 bo to są główne wyjście. Czekaj, czekaj, możemy wrócić się, czy nie?
No.
Możemy się wrócić tam, skąd przyszliśmy, czy nie?
Nie wiem, chyba nie.
Kurde, będzie przypał, wiesz, bo tu wychodzimy... Kurde. My wybraliśmy tylne drzwi, nie?
Bo mieliśmy ten innym.
A my wyjdziemy przed nimi.
No.
<laughs> Znowu. No dawaj, wychodzimy. Szkoda, że tymi drzwiami przed nimi wychodzimy, kurde. Mieliśmy wyjść tamtymi pewnie. Dobra, teraz uważaj. Bo to będzie ostro.
No a nie wyciągaj broni, nic nie wyciągaj. Nie! No właśnie to jest problem. Nie możesz ten.
Co?
Dobra, poczekaj, poczekaj. Nie, poczekaj, poczekaj, po prostu idziemy. Chodź tutaj, gdzie ja. Chodź tutaj, gdzie ja. Chodź tutaj, gdzie ja. Tutaj idziemy. Okej. Dobra, chodź tutaj. Czekaj, buguje się helikopter, widziałeś to? Po lewej stronie, dawaj tu do mnie. Dawaj, dawaj.
Biegnę, biegnę.
Dobra, ja biorę ten motor, bierz... Wsiadaj do mnie może, o.
Let's go.
Ale to wsiadaj do mnie, nie, wsiadaj do mnie, dawaj, dawaj, wsiadaj do mnie.
Dobra, ja jadę.
Albo jedź do mnie, jedź do mnie, kaj ty jedziesz?
Gdzie ty jedziesz?
Ucieknąć policji. Mamy.
No to ona po drodze będzie ucieknięta.
No to ucieknij tam do góry. Uciekaj policji, dobra, uciekaj policji. Leć. Już cię goni?
No.
To nie trać kasy. Leć w górę po prostu, albo zabij sobie ten helikopter. Tylko nie trać mi głupio kasy. Te ósemki mają zostać na końcu. No kurde.
Lipa jest, wiesz?
Co ty robisz? Ja patrz, ja uciekam, a ty tracisz kasę. Mówię, ucieknij w...
Troszkę mi wyszło spod kontroli, sorry.
Dawaj, dawaj, nie trać więcej kasy, kurde. Ja tu uciekam w górach, nic mnie nie goni. A zaraz gubię policję. Już się nie goni helikopter?
Helka nie, ale oni.
No to zgub ich po prostu, jedź tak jak ja. Jestem w górach, jestem przy Vinewood. Przy napisie. Dobra, zgubiłem policję.
No ja też zaraz zgubię.
Dobra. No to trzeba było rozwalić. Dobra, i ładny łup będzie. Okej, lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra.
Zgubiłeś?
No.
Dobra, to do celu lecimy. Boże, ten skacze. Dobra, i mamy to. Pięknie, teraz misja w toku. Ja jestem tak, no, fajnie byłoby zarobić około milion. Milion wpadnie, to będzie bardzo dobrze. No i mamy złoto, ja platyna.
No i cyk.
2 miliony 843 tysiące można było zgarnąć. Mamy 1 850 000 faktycznego łupu. No i mam 1 400 000 dostałem. Ile ty?
464 tysiące.
Ojajaj. Ale ty to już o pół bańki prawie zdobyłeś. Ładnie.
No.
A ja mam kolejny level. 85. Oh yeah.
Ojej.
Jak tam u ciebie z levelem? Hyhy.
7000.
<laughs> Tak, 7000.
Poszło do przodu.
7000 expa chciałeś powiedzieć. Ale kolejny level wbiłeś? Tam 160, który ty to masz? Teraz.
Nie, 160. 160.
160 dalej. Okej.
No.
No to u ciebie powoli ten level teraz leci. Dobra, to teraz te będziemy musieli, jak będzie mucha albo ktoś to zrobić. Dobra, to mogę tyle powiedzieć, że mam biały ekran. Więc to mogę powiedzieć, moi kochani widzowie, jak zostawicie tam troszeczkę dużo łapek, to albo napiszcie szczerze komentarz, bo jestem bardzo ciekaw, bo to będzie ostatni taki odcinek z GTA. Chcę zobaczyć, jak wypadną te trzy odcinki, które robiliśmy. Dwa napady i jeden tam chyba to było napad. Nie pamiętam, co to był za odcinek, szczerze. Jakiś tam napad chyba robiliśmy. Coś tam, nie, coś tam było na pewno, z tego co pamiętam. Więc no, możecie napisać swoje opinie, czy chcielibyście taką serię z GTA, jakieś misje, jakieś tam eventy, jakieś są minigierki na przykład. To ja jestem bardzo ciekaw, co napiszecie, więc ja wam dziękuję za oglądanie na pewno, bo teraz bijemy ekran i się żegnamy. Ze mną był oczywiście Kombal.
Tak jest.
Tak jest. No i do następnych odcinków. O, zapraszam. Na razie, cześć, pompa. Bye.